Dzień dobry, witamy w Zielonej Konewce, pierwszej w tym roku, premierowy odcinek.
Tak, dwa dziewiętnaście to jest pierwszy.
Tak, <laughs> tak. Chociaż rok ogrodnika zaczyna się tak naprawdę wiosną, dlatego mój przyjaciel wciąż młody i piękny. Tomek?
Justyna. Nic nie odpowiem na zaczepkę.
Tak. <laughs> Wymowna cisza. Ale jakieś postanowienia noworoczne?
Tak, nie mieć postanowień. O.
A ja mam zadbać o kondycję twoją. Dlatego już dzisiaj pójdziemy do ogrodu.
A. No dobrze, jak najbardziej.
Bo wyjaśnijmy, ogród zimą tak naprawdę nie zasypia twardym snem, ale tylko troszeczkę tak drzemie.
Się zajmujemy ptakami, co, co, co słychać ciekawego?
Ale zaczniemy od czego innego. Od posprzątania po świętach.
To znaczy, że co, pozmywasz?
<laughs> Nie, bo na plastikach jedliśmy Wigilię.
Wow!
<laughs> Nie, nie, to oczywiście był żart, my tylko promujemy naturę. Żadnych sztuczności. I dlatego dzisiaj, <laughs> i dzisiaj zadbamy o nasze zdrowie, o naszą kondycję, bo faktycznie po zimie przyda się trochę wzmocnić.
Mhm, czyli co, na bambusowych talerzach? Nie. Nie, dużą ilością minerałów, dużą ilością witamin.
Tak. Witamin. Mhm. Czyli dzisiaj ja, Magda Gessler, ty <laughs> Modest Amaro.
O, może być, może być.
Okej. Ale ja chciałam jeszcze wrócić do tych świąt, bo co jest najsmutniejsze po świętach?
Najsmutniejsze po świętach.
Mhm. I nie...
Nietraf- nietrafione prezenty.
Skarpetki Mikołaja.
O.
Nie, nie, kolorowe skarpetki są w porządku. Najsmutniejsze jest miejsce po choince, puste. I tam za tobą właśnie jest taki kwiatek, który jest teraz hitem, absolutnym.
Tak, za tobą też.
I za mną też, tak, bo w ogóle motyw kwiatowy się pojawia we wnętrzach. To jest taki must have w tym sezonie.
Tak, tak, monstera, jej liście, czyli powrót do, do, do dawnych lat i fikus.
P R L u trochę. Fikus jednak trochę grymasi, dlatego warto poznać jego potrzeby. I o tym w drugiej części programu oraz w kolejnym odcinku. A teraz? Co będziemy robili?
No kiełki, kiełki, kiełki.
A, może rzeżuchę też. I rukiew.
Rzeżuchę też, rukiew wodną, czyli najzdrowsze, najzdrowsze, najwspanialsze rzeczy.
Bingo. <laughs> No to
Śmigaj, dobra, to śmigaj.
pojawiły się tu różne akcesoria.
Nie pojawiły się, tylko przyniosłem, ale akcja prozdrowotna zgadza się.
Akcja prozdrowotna.
Robimy najprostszą metodą, jaka jest.
Mhm.
Czyli co? Każdy w domu talerz ma.
Ma watę.
Każdy w domu watę ma, choćby z choinki. Masz, ty masz z mojej choinki.
Tak, albo jak Mikołaj, Mikołaj zostawił z brody.
Tak, ale ważne, żeby od Mikołaja brać z czapki, nie? Ułóż w ten sposób. Możemy to sobie elegancko zmoczyć wcześniej.
Okej.
Proszę.
Dobrze. Ja nie wiem, czy... O Jezu, już rozlałam.
Wtedy sobie, sobie układamy to.
Dobrze jest?
Nie, nie jest dobrze. Musisz to ułożyć w takim kształcie, żeby później było łatwo.
Ale...
Za mało wody masz. Już ja pracuję. Proszę, proszę bardzo, przytrzymać to.
Dobrze.
Rozprowadzamy równowatę. Możesz wybierać, co posiejemy tutaj i tutaj.
Mhm. Rukiew wodna to na początek, ale też portulaka, bo to jest taka jak rukola.
Portulaka, a, bo to taki ostrzy. A druga strona, że nie musimy robić przecież całości. Możesz sobie talerz podzielić na pół i część taką, i część taką.
Aha, i częściowo taką.
No tak samo na kanapce, prawda?
No dobrze.
Ja pójdę w standardy, czyli rzeżuchę. Wysieję na całości, a może jeszcze przedzielę i drugą część roszponką, żeby zobaczyć, jak wyglądają małe listki.
I na tym czymś nam wyrośnie.
Ale tak, tak, ale ta metoda właśnie się nie nadaje na duże kiełki, na jakieś takie, to co ma większe ziarno, tylko na wszystko to, co będziemy obcinać, czyli na te liściaste, nie?
I tu nie ma żadnego E, żadnej chemii.
Nie, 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 to są typowo nasiona właśnie do, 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 do spoży- spożywania kiełków.
Tak, tak. Bo oczywiście e, wszyscy wiemy, że chemii jemy bardzo dużo.
O.
Naukowcy podają, że dwa kilogramy w ciągu roku.
Mhm.
Sporo.
Chyba ty, bo ja na przykład ekologicznie i czyściutko i myślę, że mniej.
Ja...
No.
No ja w ogóle nie jem.
No, no to są to nasiona bio, czyli jak gdyby od rolników ekologicznych.
<laughs>
Poza tym w laboratoriach jest sprawdzana zdolność kiełkowania i ona w tych wypadkach, jeżeli chodzi o kiełki, jest wysoka, nawet bardzo wysoka, nawet wyższa niż w nasionach, które idą do, do upraw.
Właśnie. To uprawiamy, a wybór ogromny. Tylko z serii bio możemy posiać rzodkiew, słonecznik, fasolę mung, len, lucernę i całą gamę innych produktów. Niestety, jak się okazuje, nawet tak nieskomplikowana czynność niektórych przerasta. O.
O Boże, o zgrozo.
Aż tak źle.
To jest posiane, a to jest wysypane. Także tu, o, widzimy różnicę. Co artysta miał na myśli?
Artysta na szczęście przewidział porażkę. Uwaga, niespodzianka. Te kiełki mają trzy dni.
Trzy dni od posiania.
Mhm. Różne zaklęcia nad nimi tam stosowałam.
Zobacz. Hokus pokus i...
Dobra, i Harry Potter wyciąga.
A, widzisz.
<laughs> Nie uwierzysz, że sam to hodowałeś.
Oczywiście, że sam. Ale jeszcze większa magia to gdyby tu się pojawiły kanapki z twarożkiem i na to byśmy mogli spróbować moich kiełków.
No to co, jeszcze jedno hokus pokus?
No, czarodzieju, dawaj.
Ja! <laughs> Bingo.
Widzisz? Magia. Widzisz? Po świętach, w nowym roku magia została.
Zo- Myślisz, że to ze świąt jeszcze?
Nie, nie, nie. Sama magia została, tak? Proszę, ja dwie przy ozdobię.
A ja mam tym, tak? To się nadaje?
No, jak chcesz tym, albo możesz tym.
Dobrze. I tak przy niewielkiej pomocy sił nadprzyrodzonych mogliśmy zdrowymi kiełkami nakarmić naszą trzyosobową ekipę. Proszę bardzo.
Dziękuję. Wow. A, czyli ja też mogę.
Proszę.
To sobie wezmę tą. Dziękuję uprzejmie.
Smacznego!
Dziękuję.
Smaczne rzeczywiście było, więc po programie posialiśmy kolejne kiełki. Czy z równie spektakularnym efektem przekonamy się w kolejnym odcinku.
To jest wszystko dla nas, a
Tak, zdrowe jedzenie, tylko wiesz co, bardzo często jest tak, że my, wiesz, fast foody, ale najbardziej to dbamy o swoich pupili, czyli tak, pełnowartościowe, zdrowe, zbilansowane jedzenie. Koty, wiesz, czego potrzebują, żeby były happy? Trawki.
trawki? Chyba myślisz o specjalnej trawie dla kota.
Tak, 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 specjalna trawka.
A.
I taką właśnie mamy kota Lucyfera. Proszę bardzo.
Czarnego, ale też mamy wysianą jakiś czas temu.
Mhm.
Myślę, że to ma z pięć do sześciu dni.
I taką Lucyfer lubi najbardziej, po niej oczyszcza się. Ale trawa poprawia też pracę jelit i wzmacnia witaminami. A wtedy oby w zasięgu kota nie pojawili się nasi skrzydlaci przyjaciele. Zajrzyjmy więc do ogrodu, bo tam zadomowiły się ptaki, dla których w poprzednim odcinku wybraliśmy karmniki. Nowoczesne, designerskie i klasyczne drewniane. Dzięki temu możemy zachwycać się uroczymi obrazkami ogrodów. Chwilowo, bo w końcu zgodnie z noworocznym postanowieniem o jego kondycję mieliśmy zadbać.
O, widzę praca w re.
Ja już, mój drogi, wszystko Ci przygotowałam. Pora na bielenie drzewek.
Aha.
A dlaczego? Bo jest słońce momentami bardzo intensywne i trzeba położyć warstwę białą, żeby odbijało promienie.
No nie wiem, pewnie mi powiesz. Mhm. A inaczej coś się stanie?
Stanie się, ranki powstaną na drzewkach.
Mhm. Zewnętrzne i wewnętrzne pewnie.
<laughs> Tak.
Herbatę dostanę po, po pracach ogrodniczych.
Później, później, tak, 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 tak. A na razie proszę pędzel i malować.
Dobrze, czyli widzę.
Malujemy cały pień, możesz także fragmenty konarów.
Czyli w dwa tysiące dziewiętnastym nic się nie zmieniło.
Nic. Nic, nadal Tomek nie docenia mojej roli. A tymczasem nadzór ma fundamentalne znaczenie. Trzeba przypilnować, by drzewka były właściwie pomalowane, najlepiej dwukrotnie. I ten zabieg powtarzamy wiosną. Zimą bielenie zapobiega mrozowym uszkodzeniom powierzchni roślin, czego objawem mogą być właśnie pęknięcia kory i tworzenie się ran zgorzelinowych, a następne wiosenne bielenie opóźnia początek wegetacji, zapobiegając wpływowi przymrozków na newralgiczne części roślin. Jak już zadbamy o drzewka w ogrodzie, to można się wreszcie napić herbaty? Nie, domowe rośliny czekają, by się nimi zająć. No i jak tam?
No, skończone.
Nie, nie, tak ci się tylko wydaje. Nie, nie. To jeszcze, to czeka jeszcze na ciebie.
Ale to jest moja herbata.
Zobacz. Do przycięcia, do przesadzenia.
To wszystko za tą jedną herbatę?
Coś jeszcze wymyślę.
Ja cię...
Dostaniesz jeszcze kiełki. Przede wszystkim trzeba się pozbyć nadmiaru liści. Widzisz, jaki tutaj się zrobił burz.
Tak, no myślę, że on powinien być piękna kuleczka.
Tak, tak. Jakaś strukturka ładna, rzeźba taka.
Poza tym tak, jest krzywo.
Mhm. Kwiat będzie ładnie wyeksponowany.
Aha, czymś takim potężnym.
Proszę.
I pewnie tu jeszcze przyjdzie system nawadniania, co by pracy nie było zbyt wiele.
Tak, tak, tak. Nie lubi za bardzo, jak się go za dużo podlewa.
Dokładnie. A on jest strasznie popularny.
Nie...
To jest jeden z bardziej popularnych kwiatów w Polsce.
No więc właśnie, właśnie. Ten fikus, czyli rodzaj męski, wiadomo, no ma różne takie wymagania.
I że co, że bardzo delikatny, tak?
Mhm. Niech będzie.
Mhm. Chimeryczny, ale jeżeli znajdzie miejsce, w którym doskonale rośnie, no to będzie pięknie.
Tak, tak, no właśnie, bo nie przestawiamy raczej.
Tak. Czyli do dzieła.
Chodź, Justyna, popracujesz.
Mam trzymać, tak?
Tak jest. Proszę trzymać równo.
Dobrze. Szefie?
Zachować pion. A, to specjalne podłoże właśnie do juk, dracen, do roślin, do fikusów.
Żyzna gleba, paroprzepuszczalna.
Tak, bardzo. Ze substancjami, które wspomagają właśnie po przesadzeniu rozwój bryły korzeniowej. Na górę, żeby było ładniej, wysypiemy sobie warstwę keramzytu. Czyli powolutku, cyk.
O, dobrze.
Tak.
Pięknie.
Czyli poproszę herbatę.
Niech będzie, zasłużył.
Moją.
Zdążyła ostygnąć, proszę bardzo.
Dziękuję, ale to przynajmniej na ty, po tych intensywnych działaniach na ochłodę.
Ale mamy teraz śródziemnomorski klimat. Klimat właściwy będzie dopiero po odpowiednim przycięciu, a że tych czynności się nie łączy, więc po przesadzeniu damy naszemu Beniaminkowi odpocząć. Ciąg dalszy pracy w kolejnym odcinku. Dzisiaj już dziękujemy za spotkanie.
Justyna?
I Tomek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs>